Witam Państwa ponownie. Depresja dotyka milionów ludzi na świecie i nic w tym dziwnego. Ciągłe napięcie, nieustanna gonitwa za czymś, brak poczucia sensu sprawiają, że coraz więcej osób wycofuje się, bo nie jest w stanie poradzić sobie z życiem. Środki farmakologiczne pomagają i łagodzą cierpienie, ale istnieje lekarstwo znacznie lepsze. Bohater naszej dzisiejszej historii przekonał się o tym, kiedy jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone. Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Utrata to słowo, które dobrze i wieloznacznie odnosi się do bezdomnych. Utracili swoje domy, pracę, rodziny, utracili marzenia i sami są straceni dla świata. Nasza misja to dla nich miejsce, w którym mogą coś zyskać. Znajdują tu bezpieczny nocleg, pożywne posiłki i czyste ubrania, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną w misyjnym ambulatorium. A wszystko to za darmo, dzięki ludziom dobrej woli wspierającym nas finansowo. Nie poprzestajemy jednak na zaspokojeniu podstawowych potrzeb materialnych naszych gości, bo chcemy, by zyskali znacznie więcej. Dlatego zapoznajemy ich z prawdą o Bożej miłości i przebaczeniu. Ci, którzy tę prawdę przyjmują, zyskują siły, by uporać się z trudną przeszłością i nadzieję na przyszłość, a ich życie zmienia się raz na zawsze. I o takich właśnie przemianach opowiadają nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie oto program numer 3127 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Cześć, Bob. Właśnie dowiedziałem się, że wróciłeś z przepustki.
Owszem.
A myślałem, że zostaniesz dłużej.
A po co? Ważne, że udało mi się odebrać wóz od mojej dziewczyny.
Dziewczyny? A myślałem, że to twoja narzeczona.
Była.
A chcesz powiedzieć, że odebrałeś nie tylko wóz, ale i pierścionek?
Dokładnie tak. Zastanawiałem się, dlaczego przestała pisać i odbierać moje telefony.
No a teraz topisz swoje smutki w wódeczce, co?
Podejdź do okna i popatrz na moją brykę. Cała poharatana.
A jeżeli w ten sposób będziesz się pocieszał, wyjdziesz z tego tak samo poharatany jak ona.
Trzeba to jakoś uczcić. Nie co dzień zrywa się zaręczyny.
Ale to chyba da się naprawić, co?
Co, samochód czy związek?
Nie, daj sobie spokój z tą dziewczyną, nie jest tego warta.
Pewnie tak samo jak ja.
Nasz bohater był młodym wojskowym o wysokich kwalifikacjach i bardzo niskim poczuciu własnej wartości. Za chwilę dowiemy się, do czego to doprowadziło. Prawdziwa historia Roberta Cunninghama z klasyki Wyzwolonego już teraz na naszej antenie.
Po zerwaniu zaręczyn pogrążyłem się w depresji i dużo piłem. Służyłem wtedy w siłach powietrznych jako szyfrant, czy, jak się mówiło oficjalnie, specjalista kryptograf. Byłem w tym dobry. Udało mi się nawet załatwić przeniesienie bliżej domu, ale po zerwaniu zaręczyn nie miało to już znaczenia. Któregoś wieczoru, kiedy rozczarowany i zniechęcony wracałem na kwaterę, poczułem dym marihuany. Kierując się węchem, trafiłem do pokoju, gdzie koledzy palili jointy. Był wśród nich mój przyjaciel Al. To wszystko, co pamiętam z tamtego wieczoru.
O, obudziła się śpiąca królewna.
Co ty tu robisz?
A chciałem zobaczyć, czy żyjesz. Urządziłeś się tak, że musieliśmy cię przenieść do twojego pokoju.
Nic nie pamiętam.
A byłeś tak nawalony, że nawet nie czułeś bólu.
Teraz czuję. Co się stało?
A nic wielkiego, trochę się potłukłeś. Młody jesteś, więc ucz się. Nie łączy się trawki z alkoholem.
Najwyraźniej. Nigdy więcej tego nie zrobię. Zabrzmiało to jak poważne postanowienie, prawda? Niestety tylko zabrzmiało. Przez pół roku trzymałem się z dala od alkoholu, ale paliłem marihuanę. Al pracował w tym samym wydziale co ja, a on już był uzależniony. To on wprowadził mnie w świat subkultury rockowej.
Poważnie chodziłeś do szkoły chrześcijańskiej?
Do końca, aż do matury.
A nie mów mi, że wierzysz w Boga.
Chyba wszyscy wierzą.
<laughs> Ty żartujesz. Że religia to coś dla małych dzieci, staruszków i słabe uszy. W dzisiejszych czasach normalnym ludziom do niczego nie jest potrzebna.
To znaczy?
A daj spokój. Kiedyś panowała ciemnota. Ludzie byli o wiele mniej uświadomieni. Bóg był im potrzebny, żeby wyjaśnić rzeczy, których nie rozumieli. Dlatego go wymyślili.
Może coś w tym jest, no ale nie do końca.
Czekaj, kiedyś ludzie potrzebowali Boga, bo jakoś musieli sobie wytłumaczyć, skąd się biorą choroby i czemu zmienia się pogoda. Ale dzisiaj wszystko to wiemy, więc po co zawracać sobie głowę jakimś tam Bogiem?
Chyba jednak nie wszystko, ale wielu rzeczy nie rozumiemy.
A na przykład, skąd się wzięło życie? Skąd przyszliśmy? To proste, z morza. Albo dokąd zmierzamy?
Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz.
<laughs> Kto to powiedział?
Bóg to jest w Biblii.
A ty musisz przewietrzyć swój mózg, Bobby. Musisz się sporo nauczyć.
Miałem kochającą rodzinę i byłem wychowywany w poszanowaniu moralnych standardów, ale odrzuciłem wiarę i wybrałem swoją własną drogę. W miarę jak dorastałem, mój światopogląd stawał się coraz bardziej świecki, zupełnie wypierając nawet tę niewielką wiarę, jaką miałem. Radykalne poglądy mojego przyjaciela łagodziły moje wyrzuty sumienia, kiedy coraz częściej zdarzało mi się łamać moralne standardy i zaspokajać coraz większy głód narkotyków. Z czasem pojawił się jednak bardzo konkretny problem.
No cóż, narkotyki nie są tanie, Bob.
Idzie na nie cała moja kasa. Nie starcza mi do pierwszego.
No, ja mam ten sam problem.
Coś z tym trzeba zrobić.
Na przykład?
Kupujemy od dealera po działce i słono przepłacamy.
No i?
A gdybyśmy tak kupowali więcej? Zatrzymywali dla siebie tyle, ile nam trzeba, a resztę sprzedawali. Wtedy wyszlibyśmy na swoje.
Niezły pomysł. A znasz jakieś dobre źródło?
Chyba tak. Gość mieszka na południu stanu. Pojedziemy do niego w przyszły weekend i zobaczymy, co da się zrobić. <laughs> A nie mówiłem? Bułka z masłem!
Faktycznie, dziecinnie proste. Szkoda, że nie mieliśmy więcej kasy.
Spokojnie, jak na tym zarobimy, następnym razem będzie nas stać na o pół kilo więcej, a może i o kilo.
A mówił, że może nam też sprzedać inny towar.
I dobrze, mówię ci, teraz to mamy z górki.
Ty wiesz, co sobie myślę?
Co?
No powinniśmy wynieść się z koszar, wynająć jakieś mieszkanie, a najlepiej przyczepę. Wtedy nie musielibyśmy się martwić, że ktoś nas nakryje.
Tak też zrobiliśmy. Sprzedawaliśmy nawet 5 kilogramów trawki tygodniowo. Przez naszą przyczepę przewijało się mnóstwo ludzi, ale jakoś nie przyszło nam do głowy, że taki ruch może wzbudzić podejrzenia. Przez jakiś czas było spokojnie. Poza tym, że poderwałem bardzo zaborczą dziewczynę.
Tu jest jak na dworcu. Nie da się wytrzymać.
Nie narzekaj, Judy, nieźle na nich zarabiamy.
No może, ale żadnej prywatności. Jak wy możecie tak żyć? Może się przejedziemy.
Dokąd?
A wszystko jedno, bylebyśmy mogli być sami. Uff, zupełnie inna rozmowa. Nie lubię się tobą dzielić, nawet z tą bandą ćpunów.
Biznes to biznes.
Ale jak już się pobierzemy, będziemy musieli trochę to pozmieniać.
Popierzemy? Czy ja coś wspomniałem o ślubie?
To chyba oczywiste.
Może dla ciebie, Judy, dla mnie...
Chcesz powiedzieć, że nie zamierzasz się ze mną ożenić?
Jeszcze o tym nie myślałem.
No to zacznij.
Trochę jesteś apodyktyczna.
A pewnie, że tak. Kiedy sobie postanawiam, że chcę czegoś, to to dostaję.
A czego chcesz?
Ciebie za męża.
Kiedy opowiedziałem o tym kumplowi, uznał, że najlepiej będzie, jeśli pozbędziemy się przyczepy i wrócimy do bazy. Nie zamierzałem całkiem odstawiać Judy. Chciałem ją tylko trochę przyhamować. Nie miałem pojęcia, do czego zdolna jest kobieta wzgardzona.
Kiedy znowu jedziesz z Alem po towar?
W niedzielę rano. Jedziemy tam i z powrotem, także wieczorem będę już w domu.
Mogę jechać z wami?
To chyba nie jest dobry pomysł.
Dlaczego? Nie możesz ze mną wytrzymać jednego dnia?
Nie o to chodzi.
A o co? Masz tam jakąś dziewczynę?
Oczywiście, że nie.
To dlaczego nie chcesz zabrać mnie ze sobą?
Bo to podróż służbowa.
Aha! I pewnie jeszcze powiesz, że nie należy łączyć pracy z przyjemnością.
Judy, przestań mnie wkurzać. Odpowiedź brzmi nie. Rozumiesz?
Rozumiem, Bob. Lepiej niż ci się wydaje. Halo? Chcę rozmawiać z kimś z Wydziału Antynarkotykowego. Wolałabym nie podawać mojego nazwiska, ale mam kilka informacji.
Biblia mówi w przypowieściach Salomona, lepiej mieszkać na pustyni niż z kobietą swarliwą i zrzędną. Wkrótce miałem gorzko pożałować, że zignorowałem to zalecenie. Kiedy wróciliśmy do bazy, czekała tam już na nas policja. Nie mieliśmy pojęcia, co jest grane, dopóki wartownik nie kazał mi zjechać na bok.
Co się dzieje?
Nie wiem, ale nie podoba mi się to. Zawsze przepuszczali nas bez problemu.
Chyba mamy problem, Bob. Ten facet to gliniarz.
Policja stanowa, proszę wysiąść z wozu.
O co chodzi?
Później wyjaśnimy, teraz proszę wysiąść.
Ale dlaczego?
Mamy informację, że przewozicie zakazane substancje. No już, wysiadać.
Niestety wyglądało to bardzo poważnie. Zostaliśmy zatrzymani na terenie podlegającym jurysdykcji federalnej. Z tego powodu sprawę próbowała przejąć żandarmeria wojskowa. Następnie pojawili się agenci FBI, a z dowodami nie mieli problemu. W samochodzie znaleźli dużą ilość marihuany i tysiące tabletek amfetaminy. Zostaliśmy przesłuchani, po czym wróciliśmy do koszar.
Byłeś już na dywaniku?
Owszem, a ty?
Pewnie. Odebrali mi certyfikat bezpieczeństwa.
Mnie też. Zostałem przeniesiony do centrali telefonicznej.
Trzeba się stąd zwijać i to jak najszybciej.
To możliwe?
Chyba tak. Gdyby zakwalifikowali to jako wykroczenie, zapłaciłbym grzywnę i może pozwoliliby mi odejść.
Wykroczenie? <laughs> Chyba żartujesz.
Wiesz, jest taka możliwość.
Nie wiem, jak ci to powiedzieć. No nie wiem, jak to się stało. Ale oni uważają, że mój udział w tym wszystkim był niewielki.
Niewielki. Znaczy niby kto za tym stał?
To jak myślisz? Ty. Według nich jesteś ważnym bossem narkotykowym.
Zostałem aresztowany, a wtedy wielu tak zwanych przyjaciół odwróciło się ode mnie w obawie, że mogliby zostać współoskarżeni. Kiedy dowiedziałem się, że to Judy mnie wydała, wpadłem w depresję i byłem na granicy paranoi. Jednak przede wszystkim byłem rozczarowany sobą. Zrujnowałem sobie życie. Jedynymi, którzy pozostali po mojej stronie, byli moi rodzice.
Wydajesz mi się taki przygnębiony, Bob.
Bo jestem, mamo. A ty byś nie była?
Zwróć się do Boga, Bob. On chce ci pomóc. Możesz mu zaufać.
Mimo że mnie opuścił?
Nie, synu. On nigdy cię nie opuścił. To ty odwróciłeś się od niego.
A, to bajeczki dobre dla dzieci. A ja niestety jestem już dorosłym facetem. Czeka mnie więzienie i jestem tym przerażony.
Modlimy się za ciebie, Bob. Bóg ci pomoże. Jestem tego pewna.
Najlepszą pomocą będzie dobry adwokat. Jutro się z nim widzę.
Wygląda na to, że sprawą zajmie się sąd stanowy, Bob.
To dobrze czy źle?
Lepiej. A to dlatego, że przeszukanie przez policjanta było nielegalne.
Bo miało miejsce na terenie federalnym?
Owszem, dzięki temu upadł zarzut wwiezienia narkotyków na teren bazy, inaczej sami by się wkopali. Pozostaje sprawa samych prochów, no ale to jeden zarzut, a nie dwa.
To chyba dobra wiadomość.
Zgadza się. A teraz ta gorsza. Sędzia, przed którym staniesz, jest bardzo surowy.
To ile mogę dostać?
Sporo. Ale wtedy będziemy się odwoływali. No i jest coś jeszcze. Chciałbym, żebyś się spotkał z adwokatem wojskowym.
Po co?
Proponuję, żebyś wystąpił z wnioskiem o zwolnienie w oparciu o artykuł 39.10.
Mój kumpel tak zrobił i mu się udało.
No, ten gość twierdzi, że ty też miałbyś spore szanse. Wojsko pozbyłoby się ciebie, unikając w ten sposób smrodu i kłopotów. A ty, jeśli dostaniesz wyrok, i tak będziesz tutaj skończony. W dodatku czekałoby cię postępowanie dyscyplinarne. Więc najrozsądniej byłoby się stąd ewakuować.
O czym tu gadać? Oczywiście, że złożę wniosek.
Do dziś nie mogę zrozumieć, jakim cudem udało mu się w ciągu miesiąca załatwić mi honorowe zwolnienie z wojska. Sądzony byłem też nie za przestępstwo, a tylko za wykroczenie, co skończyło się grzywną w wysokości $600. To chyba jednak musiał być naprawdę dobry adwokat. Wróciłem do domu i znalazłem pracę w fabryce. Rozpocząłem też dzięki wojskowemu stypendium naukę w szkole wieczorowej. Wytrwałem jeden semestr, po czym, żeby moim paskudnym trybem życia nie przynosić wstydu rodzicom, rzuciłem szkołę, pracę i wyjechałem do Delaware.
Halo?
Cześć, mamo. Chciałem ci tylko powiedzieć, że u mnie wszystko w porządku.
Znalazłeś pracę?
Tak, jako ochroniarz. Zapisałem się też do szkoły. Może wreszcie uda mi się ją skończyć.
A jaką specjalność wybrałeś?
Przetwarzanie danych. Doszedłem do wniosku, że aby iść do przodu, trzeba jednak pracować.
Bóg też tak uważa. Praca to rzecz godna szacunku.
Zobaczymy.
Ale wydaje mi się, że jesteś jakiś zmęczony. Coś nie tak?
Chodzę do psychiatry. Zapisał mi środki antydepresyjne. Mamo, życie jest do bani. Naprawdę starałem się odbudować swoje życie. Pracowałem ciężko i w pracy awansowałem. Przez 2 semestry łączyłem naukę z pracą na pełnym etacie i terapią. Można by pomyśleć, że byłem wystarczająco zajęty, aby unikać kłopotów. Ale to tak nie działa. Na początku października świętowałem z kumplem moje 25. urodziny.
Ostatnia kolejka, Robert, już po pierwszej. Czy może jeszcze po jednym?
Nie, dzięki. Jak wypiję jeszcze jednego, to będziesz mnie musiał zanieść do samochodu.
No, to zmywajmy się stąd.
Jesteś w stanie prowadzić?
Spokojnie, nie ma problemu.
W drodze do domu kolega stracił świadomość za kierownicą przy prędkości 80 km na godzinę. Kiedy się ocknąłem chyba po 2 godzinach, nadal był nieprzytomny i nie potrafiłem stwierdzić, czy żyje. Wyczołgałem się na drogę, by znaleźć jakąś pomoc, ale była już 4:00 nad ranem i minęła kolejna godzina, zanim udało mi się zatrzymać kogoś, kto zabrał nas do szpitala.
Hej, Bob. Miło zobaczyć, że żyjesz.
Tylko złamana kostka. A co z tobą?
Trochę gorzej, ale też przeżyję.
To dobrze. Mnie dzisiaj wypuszczają do domu, ale jeszcze przez jakiś czas będę wyłączony.
A, przykro mi bardzo. Ale imprezka była niezła, co?
Owszem, tylko zastanawiam się, co dalej.
Wieczorami pracowałem jako asystent menadżera dużej stacji benzynowej, a kiedy już sporo się od niego nauczyłem, rzuciłem poprzednie zajęcie, żeby samodzielnie poprowadzić inną stację. Nadal chodziłem na psychoterapię i brałem leki, a mimo to wciąż tkwiłem w depresji, ciągle wyczekując, że lada chwila wydarzy się coś złego. Zaprzyjaźniłem się z jednym z pracowników stacji, który wkrótce miał na mnie sprowadzić kolejne kłopoty.
Podobno mnie szukałeś, Bob. O co chodzi?
O pieniądze, Jim. Nie zgadza nam się kasa.
Jesteś pewien?
Owszem, gdyby to było parę centów, nic bym nie mówił, ale chodzi o $210. Wiesz coś na ten temat?
To dla ciebie duży problem, tak?
Oczywiście. Problem wart $210.
Okej, pożyczyłem.
Nie pożyczyłeś, ukradłeś.
Nie, Bob, naprawdę. Ja chciałem je zwrócić w dniu wypłaty. Mówię całkiem szczerze, po prostu pożyczyłem.
To dobrze, że się przyznajesz, Jim, ale niestety muszę cię zwolnić.
Przykro mi.
A twoja wypłata pójdzie na pokrycie długu. Jim dał się lubić, więc mimo wszystko nadal utrzymywałem z nim kontakty. W końcu kim ja byłem, żeby pierwszy rzucić kamieniem? Jakoś w styczniu 1981 roku wpadł do mnie i oznajmił niezwykłą wiadomość.
W końcu mogę powiedzieć, że jestem uczciwym człowiekiem.
A co takiego się stało?
Przeczytałem o tym w Biblii. Nie dawajcie diabłu przystępu. Kto kradnie, niech kraść przestanie.
Ha! Szkoda, że nie pomyślałeś o tym wcześniej.
Nie, wtedy by to nic nie zmieniło. To było zanim się nawróciłem.
Co?
Zanim przyjąłem Jezusa jako mojego Zbawiciela. Teraz jestem nowym człowiekiem w Chrystusie. Bob, ty też potrzebujesz Boga. On wszystko zmienia.
Nie chcę tego słuchać.
A jednak powtórzę, Jezus jest odpowiedzią na wszystko, co ci dolega.
To nie dla mnie. Idź już sobie, Jim. Jim podobnie jak ja chodził na terapię i byłem pewny, że po prostu ma fazę, ale w miarę upływu czasu zachodzące w nim zmiany stawały się coraz bardziej widoczne. Z coraz większym zaangażowaniem próbował mnie też przekonywać, ale ja dawno temu odrzuciłem wiarę moich rodziców i nie miałem ochoty go słuchać.
Jezus jest kimś realnym, Bob. Tak samo jak moje zbawienie. Przecież wiesz, że byłem złym człowiekiem. Byłem niewolnikiem grzechu. I właśnie po to Jezus umarł na krzyżu, żeby zapłacić za moje grzechy. Żałowałem za nie i Bóg mi wybaczył.
No i bardzo dobrze, Jim, skoro ci to służy. Ja słyszałem o tym wszystkim jeszcze jako dziecko. I wiem, że to nie dla mnie. Nie chcę tego słuchać.
Owszem, Bob, to jest również dla ciebie. Biblia mówi, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. Musisz tylko żałować za swoje grzechy i prosić Boga, żeby ci przebaczył. A kiedy On to zrobi, zaczynasz nowe życie w Chrystusie. I wtedy możesz wybaczyć sam sobie.
Znowu go wyrzuciłem, ponieważ to, co mówił, budziło we mnie poczucie winy. Jim jednak nie zrezygnował, zresztą nie tylko on. Również Bóg pracował nade mną, przypominając mi biblijne nauki z dzieciństwa i słowa moich rodziców. Posłużył się też innymi ludźmi.
Co czytasz, Bob?
A taki tam traktat dostałem od klienta.
Boży plan zbawienia. <laughs> I co? Robi wrażenie?
Owszem.
A przeczytałeś ten, który ci dałem? O proroctwie biblijnym?
Jasne. Tak mnie przeraził, że w nocy nie mogłem spać.
Nie musiałbyś się bać, gdybyś był zbawiony.
Naprawdę myślisz, że Jezus wkrótce przyjdzie?
Pewnie. Większość proroctw już się wypełniła.
Powiem ci, że po przeczytaniu tamtej broszury próbowałem się modlić, ale nie wiem, czy Bóg mnie usłyszał.
Masz tu Biblię, Bob, otwórz list do Filipian.
Gdzie to jest?
Zaraz po liście do Efezjan. Pokaż. O, masz, od tego miejsca.
Lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom, a okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wielce go wywyższył i obdarzył imieniem, które jest ponad wszelkie imię, aby na imię Jezus zginało się wszelkie kolano na niebie i na ziemi i pod ziemią, i aby wszelki język wyznawał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Boże, nic nie mogę Ci dać, jedyną moją nadzieją jest Jezus. Proszę, wybacz mi moje grzechy przeciwko Tobie. Przepraszam za to, jak żyłem i że tak wiele razy odrzucałem Ciebie i tych, którzy dzielili się ze mną Twoim słowem. Proszę, zbaw mnie, Panie, błagam.
Tym razem nie miałem żadnych wątpliwości. Byłem całkowicie wypełniony pokojem i wielką radością. Zadzwoniłem do rodziców. Mamo, właśnie modliłem się o zbawienie i Bóg mnie wysłuchał.
Jesteś trzeźwy?
Jak niemowlę.
I nie jesteś na haju?
Nie, nie jestem na haju, ale czuję się, jakbym miał odlot, jakiego w życiu nie miałem. To jest niesamowite, mamo. I to dzieje się naprawdę. Możecie przestać się o mnie martwić, ty i tata. Pozbyłem się płyt z muzyką rockową i zacząłem chodzić z Jimem do kościoła. Odkryłem, że jego członkowie modlili się za mnie już od wielu miesięcy. Jakiś czas później stacja benzynowa, na której pracowałem, została zamknięta. W efekcie wróciłem do rodziców.
Twój brat też cały czas mówi o Bogu.
Naprawdę? Dawno z nim nie rozmawiałem. Gdzie on teraz jest?
W Chicago, w ośrodku Pacific Garden Mission.
Co tam robi?
Uczestniczy w jakimś programie biblijnym.
Ciekawe. Może go tam odwiedzę? Pojechałem do Pacific Garden Mission i w rezultacie spędziłem tam 2 lata, pracując na nocnych zmianach. Studiowałem Biblię i rozwijałem się w wierze. Przeszedłem półroczny kurs ewangelizacyjny, a potem zacząłem pracować jako doradca.
Chyba nie możesz mi pomóc.
Masz rację, ale znam kogoś, kto może. Tak jak pomógł mnie.
Co ty wiesz o depresji?
Sporo. Cierpiałem na nią całe lata, dopóki nie poznałem tego, którego ty też powinieneś poznać.
Ale skąd miałby wiedzieć, jak pomóc komuś takiemu jak ja?
Rzecz w tym, że tylko on jeden wie.
Jak się nazywa?
Ma na imię Jezus.
Daj spokój. Religia mi nie pomoże.
Religia nie, ale Jezus tak. On przyszedł, aby dać ci życie i to życie w obfitości. Powiedział, nie potrzebują zdrowi lekarza, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem wzywać do upamiętania sprawiedliwych, lecz grzeszników.
Uważasz, że jestem grzesznikiem.
Bóg stworzył nas, abyśmy żyli w relacji z Nim, ale grzech nas od Niego oddzielił i nie jesteśmy w stanie sami do Niego wrócić. Jezus przyszedł, by nam to umożliwić.
Jak?
Umierając za nasze grzechy, ponieważ zapłatą za grzech jest śmierć, ale darem łaski Bożej jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie. Jeśli uwierzysz w to, co Jezus uczynił dla ciebie na krzyżu, Bóg przebaczy ci twoje grzechy i przyjmie cię jako jednego ze swoich.
Jesteś dalej na lekach.
Nie, i ty też nie będziesz musiał. Każdy, kto wzywa imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Zwróć się do Niego własnymi słowami. Żałuj za grzechy i poproś Go, żeby cię zbawił. On na to czeka. On chce cię usłyszeć.
W programie numer 3127 z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Roberta Cunninghama. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Jeśli zainteresował cię nasz program, skontaktuj się z nami. Zaglądnij do internetu na stronę www.szukającboga.pl. Tam znajdziesz formularz kontaktowy. Na pewno odpowiemy. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 14 62.